Cześć wszystkim, z tej strony Justyna, witam się z Wami w poniedziałek. E, odcinek dzisiaj jest wyjątkowy, ponieważ będę z Wami otwierała paczuszkę, którą dostałam od Wandzi, naszej stałej widzki, która bardzo y, wspiera bardzo dużo kanałów, bardzo sympatyczna osoba y, o złotym serduszku. Y, od Wandzi dostałam paczuszkę. Nie będę mówić dlaczego, <laughs> zostawię to dla siebie. Ale miło bardzo ze strony Wandzi, że, że mi tą paczuszkę wysłała. Także y, jestem troszeczkę <laughs> zdumiona, nie wiem co mówić w takich sytuacjach, także po prostu ją otworzę razem z Wami. Y, I zobaczymy, co Wandzia tutaj wysłała. Paczka jest gruba, nie odwrócę jej, bo z tyłu są dane moje i Wandzi, także otworzę ją w ten sposób i wyciągnę. O, zobaczcie, po kolei. Karteczka, przepiękna karteczka, wydaje mi się, że ona jest ręcznie robiona, ale nie mam pewności. Jest piękna. Tutaj jest napisane moc życzeń, dlatego że <laughs> Wandzia wysłała mi paczuszkę przed moimi urodzinami, bo dwudziestego października będę miała urodziny <laughs> i chciała mi wysłać taką paczuszkę, więc bardzo miło z jej strony. Tutaj jest, momencik, jest tutaj liścik. List tylko dla Ciebie. Także, kochani, ja sobie go później przeczytam. Tak jak Wandzia prosi, tak będzie. Nie będę go tutaj czytała. Mam tu jeszcze od Wandzi Biolik. To jest intensywne serum rewitalizujące. E, intensywnie rewitalizuje skórę, skutecznie nawilża i odżywia, działa przeciwzmarszczkowo, zapewnia promienność i blask. Także dziękuję Ci bardzo, Wandziu, za to. Mamy tutaj jeszcze od Wandzi M M S-y. Bardzo lubię M M S-y. Także Wandziu, udało Ci się, trafiłaś. Są jeszcze nim dwa. Z tego ucieszy się mój starszy synek, bo on bardzo to lubi. Mam tu jeszcze jakiś kremik. Zaraz sobie zobaczymy. Odmładzający krem do rąk z olejkiem arganowym, także się przyda, bo ręce są bardzo suche w obecnej sytuacji. O, tutaj jeszcze Wandzia wysłała zdrapeczki, to za chwilkę do tego przejdziemy. I mam tu jeszcze coś, nie mam pojęcia, co to jest. To odłożymy. Coś pięknie pachnie. <laughs> To jest chyba, kochani, nie mogę Wam tego inaczej pokazać, ponieważ mój statyw tego nie obejmie, ale wydaje mi się, że to jest szaliczek taki jedwabny, piękny, tu z takimi motywami. O, ale ślicznie coś pachnie. Nie wiem, czy to ten szaliczek tak jest wy-, wyperfumowany. O, taki piękny. Wandziu, bardzo Ci za to dziękuję. Teraz się zbliżają, yy, no, zimniejsze dni, że tak powiem, <laughs> miesiące. Także na pewno mi się to przyda. <laughs> Kurtkę mam w ciemnych barwach, więc na pewno mi się to skomponuje. Dziękuję Ci ślicznie za to, jest śliczny. I tutaj jeszcze mam takie rodzynki w czekoladzie. Także super. Tu, tutaj już dalej nic nie ma, także to odłożę. Liściku nie czytam, dlatego że Wandzia mnie o to poprosiła, także ja to uszanuję.
Leci wszystko. O, udało się. I tu jeszcze Wandzia mi wysłała kilka zdrapeczek. O, tu już jest pusto. Dziękuję Ci, Wandziu, nie musiałaś tego robić, wiesz o tym. Pisałam Ci to. Ale Ty jesteś upartą osobą. <laughs> Tutaj mamy taki gadżecik Lotto. Taka lupka, bardzo fajna. To mi się na pewno przyda. I tutaj jeszcze mamy tak. Super siedem. Super siedem jest owocowa. Jeszcze jedna owocowa i dwa razy rubinowa. Może uda mi się ją odczarować, <laughs> bo nie mam do niej szczęścia. Także przejdziemy do drapania teraz, żeby Wam tutaj nie zanudzić aż tak. I teraz tak. Tutaj szukamy siódemki. Jest dziewiątka, czwórka, dwójka, ósemka, szóstka, trójka i piątka. Także tutaj nic nie ma. Ja to troszeczkę powiększę, żeby było lepiej widać. Oczywiście tutaj się nie przejmujemy, jeśli nic nie będzie, bo tak jak mówię, Wandzia nie musiała wcale tego robić, zrobiła to z czystego serca. O, już mamy siódemkę, jakiś tu włos. Siódemeczka, piątka, ósemka i czwórka. Pod siódemką jest dwa złote, także fajnie. Tutaj mamy teraz owocową eksplozję. Tutaj troszeczkę oddalimy, o, żeby złapało, tak, jest wszystko. Tutaj mamy, tak, nie jestem przyzwyczajona do tych drapek, do drapania ich, bardzo mało ich drapałam, ale zobaczymy. I tak, pierwszy symbol to jest cytryna. Następny symbol to jest truskawka. Mamy ananas. Następny symbol to jest kiwi. Owocowa eksplozja to jest <laughs> ulubiona zdrapka Ewelinki z kanału Beauty Świat. Ona bardzo lubi je drapać. Ja osobiście nie, nie drapię ich wcale, ale fajnie tak od czasu do czasu coś, coś innego. Tutaj mamy jeszcze borówkę. Ok. I teraz drugi rządek. Tutaj chyba... Nie, tu nic nie było. Ok, teraz jest tak. Winogrono. Następnie jest wiśnia. Fajne jest to w tej zdrapce, że są wszystkie symbole. Chociażby po dwa razy, bo raczej raz to nie wiem, czy było, ale dwa razy to takie, taki pewniak, że tak powiem. Więc to jest akurat fajne. I ją się ogólnie drapie szybko, także to też jest fajne. Tutaj mamy jeszcze gruszkę. Następnie jest melonik. O, jeszcze tutaj są meloniki, to ich jest tu dużo. I ostatni symbol to jest kokos. Kokos jest tutaj i kokos jest tu. Tu była jeszcze brzoskwinka. E, banana nie było. Mm, ok, czyli ta zdrapka jest pusta. A nie, nie jest pusta. A, przepraszam, tu jest linia. I jest tu dziewięć złotych. Fajnie. Bardzo, bardzo szczęśliwa zdrapka. Bardziej tak jak mówię, że ja ich często nie drapię, więc bardzo miło mi, że cokolwiek w niej tutaj jest. I tak, druga zdrapka to jest, szukamy borówki. Następnie jest arbuzik.
Kokos, gruszka. Teraz jest brzoskwinia. <laughs> Nie mogę się skupić na tym drapaniu, bo ten szaliczek mi tutaj strasznie pachnie. Znaczy, bardzo ładnie pachnie, tylko tak intensywnie, że aż mi się pić zachciało. <laughs> A nic sobie nie przygotowałam. Teraz tak, jabłuszko. Teraz jest figa. Jak to niektórzy mówią, figa z makiem. Teraz jest pomarańcza. To jest ananas. A jeszcze tutaj jest. Następnie jest cytrynka. Melonik. Teraz są banany. Lubię banany. Mają bardzo dużo kwasu foliowego. Także polecam go, polecam jeść banany. Są zdrowe. Tu było co? Awokado i ostatni symbol to są wisienki, których tu jest też kilka. Ok, i teraz tak, yy, karamboli nie było, borówka była, nawet jako pierwsza. Winogronka nie było, kokosu nie było, ok. Czyli tu jest już chyba pusto. Tak, D i P, czyli jest po jednej z każdej wygranej. Teraz moment, tak jakoś damy bokiem, żeby to światełko tak nie, nie biło, że tak powiem. Jest tak pięć, trzynaście, dwadzieścia dziewięć, dziewięć, dwadzieścia trzy, czternaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, osiemnaście. Także jeszcze nie odczarowana. <laughs> Sprawdzimy następną. Tamta była z numerkiem trzydzieści dziewięć, ta jest z numerkiem dwadzieścia pięć. I tak, trzydzieści trzy, moja szczęśliwa liczba. Może akurat się tu tra-, o, jest trzydzieści trzy, jest siódemka. <laughs> Także fajnie. trzydzieści jeden, trzydzieści sześć, trzydzieści dwa, dwa. Tu jest jeszcze piętnaście i dziesięć. I tu jest pięć złotych, fajnie. Czyli fajnie Wandzia to wy-, wybrała te zdrapki, dlatego że trzy zdrapki były puste. Ja to troszeczkę oddalę. Trzy zdrapki były puste i trzy zdrapki były pełne. Także fajnie. E, łącznie wygrałam tutaj dziewięć plus pięć to jest czternaście, plus dwa to jest szesnaście. Na pewno spróbuję to pomnożyć. Także, o, to już tu poukładamy. Jeszcze raz Wam pokażę, co dostałam tutaj od Wandzi. Karteczka, piękna karteczka z życzeniami, o, tak powinno być, z życzeniami urodzinowymi. Dostałam tutaj kremik, M M S-y, rodzyneczki. Tutaj jest ten serum. Tu są cukiereczki. O, jest tutaj jeszcze liścik, którego nie będę przy Was czytać, ale zrobię go i na pewno się do Wandzi odezwę. Jest jeszcze to, jest cudowny szaliczek. Niestety nie mogę go Wam pokazać w całości, także spróbuję go troszeczkę tutaj rozłożyć. O, w ten sposób, żeby było wiadomo. <laughs> I są jeszcze zdrapki, nawet wygrane, więc to jest fajne.
I teraz tak, Wandziu kochana, ja Tobie bardzo dziękuję za tą paczkę. Tak jak mówię, wiesz, że nie musiałaś tego robić, a wręcz nalegałam, <laughs> byś tego nie robiła, ale Ty masz zbyt dobre serduszko. <laughs> Także kochana, ja Ci bardzo dziękuję, życzę Ci dużo szczęścia w życiu, dużo zdrówka, bo jest ono najważniejsze. Jesteś bardzo sympatyczną osobą, bezinteresowną osobą, masz bardzo dobre serce. No i takich ludzi po prostu ze świecą szukać, więc kochani, wielkie serduszka dla Wandzi. Ja będę się z Wami żegnać. Jeszcze zapraszam Was na premierę zdrapki, zapomniałam, jak się nazywa, za pięć złotych. Czarna Perła, tak, zdrapki Czarna Perła będzie w czwartek, także mam nadzieję, że wpadniecie, zobaczycie, jak mi poszło, bo pewnie pójdzie źle, <laughs> ale zobaczymy. Na tym moment się z Wami żegnam, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, Wandziu, Tobie jeszcze raz bardzo dziękuję, moc uścisków dla Ciebie, pozdrawiam, cześć.